Mercedes zaczął się delikatnie dopominać jakichś czynności serwisowych. Spróbujemy więc przetestować na nim dziś pewien wynalazek. A cały jakby temat tego zabiegu polega na tym, że w silniku w losowym czasie i w losowych okolicznościach zaczęły odzywać się hydropopychacze, co generalnie jest rzeczą denerwującą i motor chodzi w zależności, kiedy mu się zachce, cicho. Teraz jest to taki, powiedzmy, półgłośny motyw. Natomiast były momenty, w których chodził jak diesel. No i ta puszeczka z Liqui Moly, udało mi się przejrzeć parę testów na YouTubie i faktycznie jakiś efekt tam to przynosi, więc chyba czas przetestować to urządzenie. Właśnie teraz mamy taki moment losowego klikania. Generalnie niknie to w jakichś tam okolicznościach, powiedzmy. Aczkolwiek nie o to chodzi, biorąc pod uwagę te stosowane tam już przez parę osób na YouTubie specyfik, czas na ciebie. Generalnie produkt jest przeznaczony według instrukcji na 6 litrów oleju. Do tego silnika na stan właściwy mieści się oleju niecałe chyba 6 litrów, więc wlejemy też to niecałe opakowanie. Generalnie trzeba to zastosować i efekt jest widoczny po iluś tam kilometrach, więc będzie mnie czekała jeszcze wycieczka na kebaba albo na jakąś kawę. Zobaczymy. No to co, niech się dzieje. Czas przejechać się te kilka zalecanych kilometrów.
No i okej. A więc tak, spróbuję się przejechać jakieś 10-15 km i ocenimy, jak się sprawdzi ten specyfik. Generalnie według instrukcji, według tego, co robiły tam inne osoby wcześniej, właściwości tej chemii powinny być czyszczące dla układu olejowego. Może być, że brudnych, przypchanych popychaczy lub też podobno mają się uszczelnić. Zobaczymy. Jeżeli się to sprawdzi, to zostanie to dolewane do każdego mojego oleju w tym aucie do wymiany. No i też mam w planie wymienić olej, bo jednak Valvoline, który jest teraz 10W40, potwierdził moje złe doświadczenia z tym olejem w... Może nie ma co porównywać, ale w Polonezie Roverze. Aczkolwiek zasada działania popychaczy jest ta sama. W zasadzie tak, udało przejechać mi się tam te parę kilometrów. Auto też teraz schodzi tu od jakichś tam parunastu minut na wolnych obrotach. Nie słychać w zasadzie niczego niepokojącego, więc jest może szansa, że ten patent się sprawdzi. Słychać właściwie jedynie delikatnie wtryskiwacze z paliwa. Chodzi równo, cicho. O dziwo i tak ten silnik chodzi coś zbyt dobrze jak na M111. No ale odpukać, niech tak jest dalej. No, zobaczymy, jaki będzie efekt. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest jakaś poprawa, bo te popychacze klikały naprawdę losowo, kiedy chciały, a najczęściej na rozgrzanym silniku. Więc może. No i cóż, podsumowując, moim zdaniem operacja się udała. Zobaczymy, jak bardzo długotrwały to może być efekt. Ale silnik pracuje już od jakiejś tam dłuższej chwili czasu, stojąc, jeżdżąc, gasnąc, odpalając. Generalnie zrobione to zostało według zalecenia. No i nie słychać niczego, a generalnie w ostatnim czasie, jak się to zaczęło, no to gdzieś tam powiedzmy na kilka kilometrów było je kilkanaście razy słychać. Gdzieś tam, jeżeli auto nie miało wyższych obrotów, nie było wkręcone, czasami było to całkowicie losowe, niezależne, więc Moim zdaniem operacja się udała i chyba w przypadku tych silników z hydropopychaczami moim zdaniem może być warto stosować takie rzeczy. No bo jak widać i słychać, efekt jest ok. A silnik naprawdę zaczął chodzić mało fajnie. Wydawało mi się, że może już mnie czekać tylko wyłącznie wymiana popychaczy. No to proszę, wolne obroty. Więc chyba państwo Liqui Moly zatwierdzamy ten test i chyba warto z tego korzystać.